Cześć. Hi. Tu?
Wypchnął nas poza mleczny pas.
Znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie. Dobrze tańczymy razem całą noc.
Ale niech pan przyzna, że przede wszystkim
Albo rzucę wokół, szkoła.
Powiatowy Zespół Szkół nr 1 w Kościerzynie, potocznie zwany Ekonomikiem. Swego czasu rzeczywiście w tej szkole uczyło się znacznie więcej ekonomistów, znacznie większa była grupa nauczycieli, która uczyła tych przedmiotów. I w związku z tym pojawił się pomysł, żeby stworzyć coś w zamian za wagary, za opuszczanie szkoły z okazji pierwszego dnia wiosny. I tak powstał pomysł na stworzenie Dnia Ekonomika. Pan dyrektor Cerowski oraz nauczyciele wtedy, którzy uczyli w tej szkole 26 lat temu, zainicjowali i tak się to toczy, po prostu stało się to tradycją. Nasza tradycja ma parę dziur ze względu na pandemię, na śmierć papieża, śmierć jednego z naszych uczniów, ale udało nam się tak to kultywować, że dzisiaj ruszamy na nowo. 21. edycja Dnia Ekonomika pod tytułem Rozśpiewany Ekonomik. Myślę, że zabawa jest super. Dodatkowo jeszcze piękna pogoda i co najważniejsze, cała populacja młodzieży pierwszy raz uczestniczyła w tym korowodzie ulicami miasta i bardzo szybko jakoś wkomponowali się w to nasze święto i potrafili się znaleźć. Także to jest super, że dobrze się czują w naszej szkole.
Tak, bardzo się cieszymy, że po pandemii pierwszy raz dzisiaj obchodzimy 21. edycję Dnia Ekonomika, czyli święta naszej szkoły. Po korowodzie, który już się odbył, przebierańców. Teraz czekamy na gości i zacznie się konkurs karaoke. Wyłonionych zostało 7 klas, które najpiękniej przygotowały swoje piosenki. Mamy dla tych klas cenne nagrody ufundowane przez nasze stowarzyszenie Magnum Opus Economic. Dodatkowo taką niespodzianką dla, myślę, uczniów będzie występ, reaktywacja naszego zespołu nauczycieli The Belfers.
Tyle, że niektórzy może są zawiedzeni, że jednak no Dzień Wagarowicza, jak to Dzień Wagarowicza, powinno się wiadomo co. Ale no co, mi się zdaje, że jest taka odskocznia na pewno od normalnych lekcji. Ci, co naprawdę byli zaangażowani, to na pewno im się to spodoba. No i nie ma co ukrywać, że jednak zaangażowanie jest bardzo duże, bo jak widać, że chyba wszystkie klasy biorą udział i wszyscy naprawdę z siebie dali co mogli. Stroje, no z mojej opinii na pewno są jak najbardziej na plus. Nikt nie zawiódł na pewno swoich nauczycieli i zdaje mi się, że coś takiego powinno być.
No ja mam podobne zdanie w sumie, że bardzo fajnie, że szkoła coś takiego organizuje, że możemy w jakiś fajny sposób obchodzić to rozpoczęcie wiosny, tam wszystkie klasy się zaangażowały, nawet maturzyści zamiast przygotowywać się do matur, to się przebierają, się bawią, fajnie, fajnie.
A co byście dodali, co byście zmienili?
Nic.
No w sumie to nic, dobra zabawa była, każdy się bawił, nie? No, fajnie było.
Integracja jest
Większe zaangażowanie, na pewno większe zaangażowanie i jeszcze więcej emocji.
O, to prawda.
A co byście ze swojej strony wynieśli w to święto?
Zabawę, dobrą zabawę, nie?
Dobrą zabawę.
Się za nutki przebraliśmy za pięciolinię, zrobiliśmy przemarsz.
No.
Zrobiliśmy przemarsz, mieliśmy głośnik, były puszczane piosenki, każdy ładnie śpiewał i na pewno myślę, że pokazaliśmy swoje.
No i mam nadzieję, że będzie takich więcej jeszcze marszów, nie?
Dobra.
When Wu-Tang raised you, y'all can't stop me. Go hard, I gotta eat it in my heartbeat. And I'm eating at the beat like you gave a little speed to a great white shark on shark. We raw, time to go up, girl. Deuces goodbye, I got a world to see. My girl, she wanna see Rome. Caesar make you a believer now. I never ever did it for a throne. That validation comes from giving it back to the people now. Sing a song and it goes like, raise those hands, this is our party. We came here to live life like nobody was watching. I got my city right behind me. If I fall, they got me. Learn from that failure, gain humility, and then we keep marching.